Szanowne panie, drodzy panowie, wszyscy goście, mieszkańcy gminy. Kiedy rok temu wiele z was, wielu z was śpiewało w szkole podstawowej, pojawiła się taka myśl, a może, a może stwórzmy z tego pewne dzieło. Dzieło, które już corocznie pojawiać się będzie w Lubaszu, w tym okresie jeszcze krótko poświątecznym, ale w tak wielkiej rodzinie mieszkającej tuż w sąsiedztwie. I kiedy padały wówczas takie słowa o potrzebie, pewno niewielu z nas było przekonanych, że nam się to uda. Ale jak widzicie, razem można wszystko i można wiele. I udało się, bo to, że jesteśmy tu dzisiaj razem, jest najlepszym tego przykładem. Za to wam bardzo serdecznie dziękuję, za duchowe wsparcie i za to, że chciało wam się przyjechać do Lubasza.
The treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas.
Wśród nocy ogień z obłoku, dumają pasterze takim widoku. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie wieje, skąd ta łuna bije, tak ma oku. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie wieje, skąd ta
Droga Bóg jest we mnie, gdy miłości płonie żar. To nasza rzecz, to nasza rzecz. Bóg zamieszkał w nas, wystarczy chcieć. Kolęda moja,
Nie będę otwierał, tylko będę
kolęda nasza rzecz.
Skoro zostałem, że tak powiem, do tablicy wywołany, no chciałem też coś powiedzieć, ale tutaj w tej chwili tu wszyscy zebrani na sali zabrali moje słowa. Wobec tego też dziękuję za to, że tu mogliśmy być.